Dzień dobry, witajcie dzisiaj Garibaldi. Znowu ta piękna odmiana, której myślałam, że jest z Włoch, a jest z Wielkiej Brytanii. Zresztą jak większość odmian orzechów jest brytyjskich. Tak właśnie wygląda Garibaldi. Na niektórych orzechach jest ich bardzo dużo, na niektórych jest mało. Tak jakoś dziwnie trochę w tym roku ten Garibaldi jest może trochę bardziej wrażliwy na przymrozki, nie wiem. Ale jeśli chodzi o wygląd, jest naprawdę ładna odmiana, duże, ładne. I często też trudno trochę jest je wyłuskać, ale dzięki temu, że one tak długo nie wypadają, że nie oddzielają się od tej otuliny, to są dłużej świeże, tak? No bo my w tej otulinie też sprzedajemy też z tego względu, że one wtedy są dłużej świeże, te orzechy po prostu. Zresztą jeżeli ktoś z Was kupuje, to pewnie wiecie, jeżeli on jest już brązowy, to on po prostu szybko dosyć traci na... Już nie jest taki oleisty, nie jest taki smaczny, a jeżeli jest w otulinie, to im dłużej, tym lepiej tak naprawdę, więc Garibaldi właśnie dość długo nie chce się oderwać. Świetna odmiana, bardzo, bardzo polecam. Garibaldi po raz kolejny też będziemy już niedługo obrywać tą odmianę, więc to pewnie też ostatni film już o tej odmianie niestety. Do widzenia.